Trzeci rok z rzędu Enea Energia Kozienice w Mirax Pucharze Polski trafiła na klub sportowy Warka. Tym razem los skrzyżował te zespoły dopiero w półfinale rozgrywek. W środę na stadionie w Kozienicach przy pustych trybunach lider Ligi Okręgowej podejmował dwunasty zespół czwartej ligi. Nie można było wskazać zdecydowanego faworyta tej rywalizacji. Goście, choć grają szczebel wyżej, walczą o utrzymanie, a w ostatnim czasie zmagali się z koronawirusem i kwarantanną zawodników. Paweł Potent, który od niespełna miesiąca jest trenerem Warki, nie mógł skorzystać z kilku podstawowych graczy. Za gospodarzami przemawiał atut własnego boiska oraz fakt, że w tym sezonie nie przegrali żadnego z czternastu spotkań. Trener Mariusz Sztobryn w wyjściowej jedenastce dokonał trzech zmian w porównaniu do ostatniego ligowego meczu. Na ławce rezerwowych rozpoczęli Eugeniusz Kołodziejczyk, Piotr Czerwiński i Krzysztof Walisiewicz. W ich miejsce od pierwszych minut Mateusz Wójcik, Patryk Starzyk i Hubert Pudzianowski. Ponadto Maciej Wrzosek, Marcel Grot, Michał Lament, Michał Wasilewski, Andrzej Kalinka, Kamil Piasek, Bartłomiej Książek i Roman Skowroński. Początek spotkania to uważna gra obu zespołów w obronie i niewiele sytuacji bramkowych. Nie widać było, że grają zespoły z różnych lig. Kozieniczanie starali się narzucić swój styl gry, dłużej utrzymywali się przy piłce, ale nie mieli żadnej sytuacji, którą można by nazwać stuprocentową. Z dystansu próbował zaskoczyć bramkarza Kalinka, ale piłka spadła nad poprzeczką. Niezłą okazję miał Starzyk, jednak nie trafił dobrze w piłkę po dośrodkowaniu Książka z rzutu rożnego. Lepiej mógł uderzyć także Grot po kolejnej wrzutce z narożnika boiska. Warka w pierwszych trzydziestu minutach ograniczała się głównie do rozbijania akcji Energii i w tym okresie praktycznie nie zagroziła bramce Wrzoska. Dopiero w ostatnim kwadransie goście zepchnęli nasz zespół do defensywy i mieli okazję, by objąć prowadzenie. Bardzo dobrze spisywał się jednak Wrzosek. dwudziestoczteroletni bramkarz zatrzymał piłkę po uderzeniach Pawła Bylaka oraz Tomasza Głogowskiego, a po dośrodkowaniu Kacpra Zielińskiego futbolówka trafiła w słupek. Kozieniczanie przetrwali kilkuminutowe oblężenie własnego pola karnego i na więcej rywalom już w pierwszej połowie nie pozwolili. Po czterdziestu pięciu minutach żadna z drużyn nie przybliżyła się do awansu. Po przerwie trener Sztobryn dokonał trzech zmian. Do gry posłał Walisiewicza, Czerwińskiego i Kołodziejczyka. W drugiej połowie ponownie lepiej wyglądał zespół gospodarzy. Energia prowadziła grę i choć akcjom brakowało często tempa, jakości i dokładności, to widać było, komu bardziej zależy na zdobyciu bramki. Najlepszą okazję miał po godzinie gry Książek, ale w ślad za siłą uderzenia nie poszła precyzja. W kolejnych minutach kozieniczanie nadal próbowali rozstrzygnąć losy spotkania w regulaminowym czasie, ale mimo kilku szans wynik się nie zmienił. Książek nie dokręcił piłki w światło bramki, a Lament nie trafił w futbolówkę po niepewnej interwencji Pawła Sapały.
Warka liczyła na kontrataki i niezwykle rzadko zagrażała bramce gospodarzy. A jeśli już akcje przenosiły się w pole karne Energii, to najczęściej kończyły się niedokładnym podaniem lub niecelnym strzałem. Wyjątkiem była sytuacja z osiemdziesiątej pierwszej minuty. Uderzenie Jakuba Malinowskiego w ostatniej chwili zatrzymał Lament. W końcówce żaden zespół już nie zaryzykował. I tak jak w sierpniu tamtego roku, regulaminowe dziewięćdziesiąt minut zakończyło się bezbramkowym remisem. O awansie decydowały rzuty karne. Ich bohaterem był Maciej Wrzosek. Bramkarz Energii obronił uderzenia Kamila Wierzbickiego i Adama Pędzikowskiego w trzeciej i czwartej serii. W zespole gospodarzy nikt się nie pomylił. Trafili Kołodziejczyk, Wójcik i Książek. A w czwartej serii decydującą o awansie jedenastkę wykorzystał Grot. Gospodarze wygrali rzuty karne cztery do dwóch i awansowali do finału Mirax Pucharu Polski. Ich rywalem będzie Pilica Białobrzegi, która w toczonym równolegle spotkaniu wygrała na wyjeździe z Oskarem Przysucha dwa do zera. Energia Kozienice po raz trzeci na przestrzeni ostatnich siedmiu lat zagra w finale Pucharu na szczeblu Okręgu Radomskiego. Kozieniczanie sięgali po trofeum w dwa tysiące czternastym i dwa tysiące osiemnastym roku. Wówczas jako czwartoligowcy byli faworytami spotkań z Zawiszą Sienno i Szydłowianką Szydłowiec, grającymi w lidze okręgowej. Teraz role się odwrócą. Niewątpliwie większe szanse ma Pilica, która jest wiceliderem czwartej ligi. Jedno jest pewne, na tym etapie nikt nie odpuści. Póki co nie wiadomo, kiedy zostanie rozegrany tegoroczny finał. Termin spotkania uzależniony jest od tego, jak długo potrwa montaż oświetlenia na stadionie w Radomiu. W grę wchodzi druga połowa listopada, ale niewykluczone, że związek zdecyduje się przenieść spotkanie do Kozienic lub Białobrzegów. Bez względu na to, kto sięgnie po trofeum, zarówno Energia, jak i Pilica wiosną zagrają w mazowieckim Pucharze Polski.